Trwają prace remontowe na górnym odcinku ulicy Krakowskiej. Na całym odcinku położone zostały krawężniki. Dziś rozpoczęło się układanie kostki. Nietrwałą, jak się okazało, kostkę porfirową zastępuje granit.
Codziennie obserwuję, z ciekawości przychodzę jako były członek komisji, która badała właśnie tę ulicę Krakowską. I jak wiecie Państwo, prokurator umorzył mała szkodliwość czynu społecznego. Nie wiem, ile trzeba ma milionów, żeby była duża. Więc obserwuję to teraz codziennie, przyglądam się, ale widzę, że panowie, ta firma wykonuje solidnie i mam nadzieję, że już komisji śledczej nie będziemy musieli powoływać ani w tej radzie, ani w przyszłej, kto by nie był. I mam nadzieję, że ta kostka już będzie służyła na długie, długie lata. Przecież przed wojną jak coś zrobiono, to do dziś mamy. A u nas kilka lat i się to wszystko zniszczyło. No tamten był skandal. Mam nadzieję, że tu już nie będzie skandalu, że służby, które odpowiadają w mieście za ten właśnie remont tej drogi, tej ulicy, przypilnują i będzie dobry odbiór i mam nadzieję, że skończą w terminie.
Planowany termin zakończenia całości remontu to koniec listopada.